Dlaczego ten symbol jest nielegalny w grach wojennych? To znak Czerwonego Krzyża i lepiej go nie nadużywać, bo możesz nieświadomie popełniać zbrodnię wojenną. Czerwony Krzyż został założony w 1863 roku przez szwajcarskiego biznesmena Henry'ego Dunanta, który po bitwie pod Solferino zauważył, że wielu żołnierzy było pozostawionych na polu bitwy bez jakiejkolwiek pomocy medycznej. Dlatego założył Czerwony Krzyż jako neutralną grupę ochotników, którzy mogli bezstronnie świadczyć pomoc medyczną w czasie wojny. Jednak ci ochotnicy nie mogliby skutecznie działać, gdyby byli celem ataków, więc w 1864 roku Henry doprowadził do podpisania umowy przez kilka krajów, która zabraniała atakowania personelu medycznego oraz rannych. Medycy nosili wtedy nowo ustanowiony znak Czerwonego Krzyża, odwróconą flagę Szwajcarii jako hołd dla ojczyzny Henry'ego. W 1949 i 1977 roku ochrona tego symbolu została jeszcze bardziej umocniona, uznając jego nadużycie za potencjalną zbrodnię wojenną albo przestępstwo, w zależności od prawa obowiązującego w danym kraju. Obawiano się, że zbyt częste używanie tego symbolu osłabi jego znaczenie, co mogłoby prowadzić do tego, że medycy staliby się ponownie celem ataków na polu bitwy. Właśnie dlatego gry takie jak Halo czy Doom musiały zmienić swoje symbole apteczek, a nowe produkcje korzystają już z alternatywnych ikon.